Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, by pomyśleć o różnicach między posiadaniem dziecka a kota? W dwa tysiące dwudziestym piątym roku życie staje się coraz bardziej zabiegane, drogie i pełne wyzwań. Dlatego dziś przedstawię Ci dziesięć powodów, dla których możesz chcieć kota zamiast dziecka. Pamiętaj, to tylko żart, żeby się trochę rozerwać, więc chodźmy się pośmiać. Pierwsze, koty są niezależne. Jeśli coś definiuje kota, to jest to niezależność. Dziecko natomiast jest całkowicie zależne od ciebie i to przez bardzo, bardzo długi czas. W pierwszych latach życia będziesz dbać o każdy szczegół, karmić, zmieniać pieluchy, uczyć pierwszych słów, trzymać za rękę podczas pierwszych kroków. Potem przychodzi szkoła, odrabianie lekcji i rozmowy o życiu. A kiedy myślisz, że to koniec, nadchodzi okres nastoletni, w którym będą cię kwestionować praktycznie we wszystkim. Dziecko będzie wymagało twojej uwagi na każdym etapie swojego życia. A kot, ach, kot to zupełnie inny poziom. On chce tylko, żebyś napełnił mu miskę z jedzeniem, zmienił wodę i, oczywiście, od czasu do czasu wyczyścił kuwetę. Poza tym większość czasu spędza na spaniu, myciu się lub eksplorowaniu zakamarków domu. Jeśli wrócisz późno do domu, bo miałeś ciężki dzień w pracy, kot nie będzie robił scen. On tam będzie gotowy na pieszczoty albo co najwyżej spojrzy na ciebie, jakby mówił, trochę ci to zajęło, ale w porządku, kropka. I wiesz, co jest najlepsze? Mimo że są tak niezależne, potrafią okazać miłość. Te chwile, gdy ocierają się o twoje nogi albo wtulają się na twoim kolanach, są szczere i spontaniczne. To idealna równowaga. Mają swoją przestrzeń, ale wciąż chcą być blisko. Można to powiedzieć o małym dziecku? Raczej nie. Jeśli cenisz swoją wolność i czas, kot już ma przewagę. Drugie, koszty utrzymania. Porozmawiajmy o pieniądzach, bo nikt nie może zignorować finansowego wpływu wychowywania dziecka. Badania pokazują, że wychowanie dziecka do osiemnastego roku życia może kosztować tyle, co luksusowe mieszkanie. W to wliczają się wydatki na pieluchy, mleko, ubrania, z których wyrastają w kilka tygodni, edukację, zajęcia dodatkowe, urodziny, a lista nie ma końca. Nie wspominając o dodatkowych wydatkach, takich jak zabawki, wycieczki i ten telefon lub konsola do gier, o które będą cię błagać. Teraz porównajmy to z kotem. Na początek, początkowy koszt jest znacznie niższy. Adopcja kociaka może być darmowa, a nawet kupując od hodowcy, ceny są znacznie bardziej przystępne. Następnie regularne wydatki obejmują karmę, żwirek i kilka wizyt u weterynarza na szczepienia i kontrolę. I wiesz, co jest najlepsze? Koty nie potrzebują drogich ubrań, wystawnych przyjęć urodzinowych czy czesnego za szkołę. Jeszcze jedna ważna rzecz. Podczas gdy dziecko może prosić cię o kieszonkowe lub pieniądze aż do dorosłości, kot nigdy nie poprosi o nic. Jest w pełni zadowolony z podstawowych rzeczy, a jeśli dasz mu kartonowe pudełko, gotowe. Jest szczęśliwy.
Jeśli chcesz zaoszczędzić i nadal mieć niesamowitego towarzysza, kot zdecydowanie wygrywa tę rywalizację. Trzecie, spokojne noce snu. Każdy wie, że posiadanie małych dzieci oznacza rezygnację ze spokojnych nocy. W pierwszych miesiącach często budzisz się co dwie godziny, żeby zmienić pieluchę lub nakarmić dziecko. I to nie koniec, kiedy dzieci dorastają, pojawiają się koszmary, gorączki w środku nocy, a także poranki, kiedy budzą się pełne energii o pięć rano, gotowe rozpocząć dzień, podczas gdy ty marzysz tylko o dodatkowych kilku minutach snu. Z kotem noce są o wiele spokojniejsze. Owszem, mogą budzić się wcześnie albo miauczeć, prosząc o jedzenie, ale dobrze ustalona rutyna zwykle rozwiązuje te problemy. Wiele kotów dostosowuje się do harmonogramu swoich opiekunów, śpiąc w nocy i będąc bardziej aktywnymi w ciągu dnia. Nawet jeśli decydują się cię obudzić, zwykle robią to tylko dlatego, że są głodne, a to można załatwić w kilka sekund. Dodatkowo mruczenie kota to niemal nocna terapia. Badania pokazują, że ten dźwięk może pomóc zredukować stres i sprzyjać głębszemu snu. Więc podczas gdy dziecko może zostawić się z podkrążonymi oczami, kot może być twoim towarzyszem spokojniejszych i bardziej relaksujących nocy. Można powiedzieć, że pod względem snu kot to najlepsza inwestycja, jaką możesz zrobić. Czwarte, nie potrzebuje szkoły ani studiów. Opieka nad dzieckiem to nie tylko okazywanie miłości i troski, to także zapewnienie mu dobrej edukacji. A to kosztuje. Od pierwszych lat życia są żłobki i przedszkola, które często mają bardzo wysokie czesne. Potem przychodzi szkoła średnia i zajęcia dodatkowe, bo dziś niemal obowiązkowe jest nauczenie się angielskiego, uprawianie sportu czy granie na instrumencie. Wszystko to obciąża budżet. Nie zapominajmy o studiach, które mogą być inwestycją trwającą dekady, zwłaszcza jeśli musisz pomagać w pokryciu kosztów mieszkania i transportu. Kot, z drugiej strony, rodzi się już wykształcony. Nie musi uczyć się matematyki, geografii ani historii, bo wszystko, czego potrzebuje, jest zapisane w jego kocim D N A. Są mistrzami w polowaniu, nawet jeśli chodzi tylko o zabawkę. Potrafią dbać o swoją higienę i szybko uczą się, gdzie załatwiać swoje potrzeby. Co więcej, kot nigdy nie poprosi cię o pieniądze na książki czy opłacenie kursów. Chce tylko, żebyś był odpowiedzialnym opiekunem i zapewnił mu bezpieczne środowisko do życia. Czy to nie jest ogromna zaleta? Podczas gdy dziecko będzie wymagało czasu i pieniędzy, aby przygotować je do życia, kot już jest gotowy, by być królem lub królową twojego domu. Piąte, koty są naturalnymi terapeutami. Słyszałeś kiedyś o leczniczej mocy kotów? Nie tylko towarzyszą nam, ale mają również niemal magiczną zdolność uspokajania i przynoszenia pociechy w najtrudniejszych chwilach.
Mruczenie kota, na przykład, to nie tylko przyjemny dźwięk. Badania pokazują, że może ono pomóc w redukcji stresu, obniżeniu ciśnienia krwi, a nawet wspomagać gojenie kości i tkanek dzięki swojej specyficznej częstotliwości. To jak posiadanie maszyny do relaksu dwudziestu czterech godzin na dobę. Porównajmy to teraz do dziecka. Dzieci są urocze, to prawda, ale również nieprzewidywalne. W jednej chwili śmieją się, a w następnej mogą płakać, bo źle pokroiłeś kanapkę. Dzieci mogą być wspaniałe, ale rzadko są uspokajające. W rzeczywistości wychowywanie dziecka często dodaje stresu do życia od trosk finansowych po emocjonalne kwestie związane z wychowaniem. Kot, z drugiej strony, jest zawsze tam, gotowy do przytulenia na twoich kolanach lub po prostu, aby być obecny w cichy i pocieszający sposób. Nie wymaga wiele, nie zadaje trudnych pytań i nigdy cię nie oceni. Po długim i męczącym dniu mieć kota w pobliżu to jak mieć terapeutę, który nie mówi, ale rozumie wszystko. Niezależnie od tego, czy towarzyszy ci na kanapie podczas oglądania filmu, czy pociera noskiem o ciebie w chwilach smutku, kot jest stałym źródłem wsparcia emocjonalnego. Szóste, nie urządza scen. Kto miał do czynienia z dziećmi, wie, że napady złości są nieuniknione. Mogą się zdarzyć w domu, w supermarkecie, w restauracji, a nawet podczas spotkania online, ponieważ dzieci mają perfekcyjny timing, by testować naszą cierpliwość. Krzyczą, płaczą, rzucają się na podłogę, a często wydaje się, że nic, co robisz, nie pomaga. Koty, z drugiej strony, mają zupełnie inną osobowość. Tak, mogą być uparte lub miauczeć bardziej niż zwykle, gdy czegoś chcą, ale nigdy nie zrobią publicznej sceny ani nie zawstydzą cię przed innymi ludźmi. Co najwyżej, kot spojrzy na ciebie z tym wyrazem wyższości, który mają tylko koty, jakby chciały powiedzieć, zasługuje na więcej uwagi. A nawet kiedy są zdenerwowane, koty mają sposób wyrażania niezadowolenia, który jest wręcz zabawny. Oddalają się, pokazują swoje niezadowolenie, ale nie robią z tego widowiska. Ponadto, łatwo możesz zadowolić kota smakołykiem lub zabawą i po sprawie pokój zostaje przywrócony. Wyobraź sobie życie w środowisku, gdzie nie ma histerycznych krzyków ani niekończących się dramatów. To dokładnie to, co oferuje posiadanie kota. Są spokojne, zrównoważone i dużo łatwiejsze do opanowania niż dziecko w trakcie napadu złości. Zdecydowanie jest to punkt na korzyść kotów. Siódme, nie wymaga przyjęć urodzinowych. Przyjęcia urodzinowe dzieci mogą być cudowne lub prawdziwym koszmarem. Od wyboru tematu, przez listę gości, wynajem sali, dekoracje, catering, aż po upominki, wszystko to wymaga czasu, pieniędzy i często cierpliwości. A oczywiście dzieci mają tendencję do tego, by ich urodziny były coraz bardziej rozbudowane. W jednym roku mamy proste przyjęcie, a w następnym już proszą o coś w stylu dmuchany zamek z koncertem na żywo. Z kotem nic z tego nie ma miejsca. Nie musisz martwić się o daty, torty ani gości.
W rzeczywistości, jeśli chcesz uczcić jego urodziny, możesz zrobić coś prostego, jak dać mu specjalny smakołyk lub nową zabawkę. A najlepsze? Będzie tak szczęśliwy z powodu tej niespodzianki, że pokocha cię jeszcze bardziej. Poza tym koty żyją chwilą. Nie mają oczekiwań, by być zaska czy rozpieszczane ponad miarę, co oznacza mniejszą presję na ciebie. Podczas gdy dziecko może oczekiwać, że zrobisz niezapomniane przyjęcie, kot po prostu chce, abyś nadal był najlepszym opiekunem, jakiego kiedykolwiek miał. Jeśli wolisz unikać wydatków i stresu związanego z urodzinami, kot jest idealnym wyborem. Ósme, są bardziej higieniczne. Porozmawiajmy o higienie. Małe dzieci, zwłaszcza, mają skomplikowaną relację z czystością. Brudzą się podczas jedzenia, bawią się w błocie, wkładają ręce do ust i czasami sprawiają, że zastanawiamy się, jak to możliwe, że ktoś może się tak ubrudzić w tak krótkim czasie. Poza tym spędzisz lata na zmianie pieluch, a ostatecznie zmierzysz się z wyzwaniami związanymi z nauką korzystania z toalety. Koty natomiast to mistrzowie higieny. Spędzają dużą część dnia na myciu się, dbając o to, by zawsze wyglądały nienagannie. Nie bez powodu sierść kota jest tak miękka i lśniąca, dbają o siebie w imponujący sposób. A jeśli chodzi o potrzeby? Korzystają z kuwety od kociaka, a jeśli będziesz utrzymywać ją w czystości, nie będziesz mieć problemów z zapachami czy bałaganem. Kolejna sprawa to fakt, że koty są bardzo zorganizowane. Mają określone miejsca do jedzenia, spania i załatwiania swoich potrzeb, co bardzo ułatwia życie opiekunowi. Z dzieckiem możesz znaleźć jedzenie rozsiane po całym domu lub zabawki w najbardziej niespodziewanych miejscach. Z kotem życie jest znacznie bardziej uporządkowane i higieniczne. Dziewiąte, nie potrzebują szkoły. Jeśli masz dzieci lub kiedykolwiek rozważałeś ich posiadanie, wiesz, że edukacja to jedna z największych odpowiedzialności, a także jeden z największych wydatków. Szkoły, materiały edukacyjne, transport, mundurki, zajęcia pozalekcyjne to wszystko wymaga planowania, czasu i pieniędzy. Nie wspominając o emocjonalnym zaangażowaniu, jak pomoc w odrabianiu lekcji, udział w zebraniach rodzicielskich i radzenie sobie z presją zapewnienia dziecku świetlanej przyszłości. A teraz spójrzmy na kota. On nie potrzebuje niczego z tego. Nie ma czesnego, sprawdzianów ani zajęć wymagających jego obecności. Wszystkiego, czego potrzebuje do życia, uczy się instynktownie od korzystania z kuwety po wspinanie się na najwyższe miejsce na półce, nawet bez twojej zgody. Oczywiście możesz zainwestować w edukacyjne zabawki lub elegancki drapak, ale to opcjonalne i nie jest wymagane, aby zapewnić mu dobrostan. Co więcej, koty nie mają oczekiwań akademickich. Nie będą rywalizować o oceny ani prosić o pomoc w trudnym zadaniu z nauk przyrodniczych. Z kotem możesz się zrelaksować, wiedząc, że jest szczęśliwy i zadowolony po prostu będąc u twojego boku. Prostota życia z kotem to ulga w porównaniu do wyzwań związanych z wychowaniem dziecka.
Dziesiąte, dają ci wolność podróżowania i relaksowania się. Każdy, kto ma dzieci, wie, jak trudne jest zorganizowanie podróży. Musisz zaplanować każdy szczegół, gdzie będą spały, co będą jeść, jak zająć dzieci podczas podróży i oczywiście upewnić się, że miejsce docelowe ma odpowiednią infrastrukturę, by je przyjąć. Nie wspominając o pracy związanej z pakowaniem walizek dla całej rodziny. Często podróże przestają być relaksujące i stają się kolejnym logistycznym wyzwaniem. Z kotem jest znacznie łatwiej. Jeśli planujesz podróż na kilka dni, wystarczy upewnić się, że ma wodę, jedzenie i czystą kuwetę. Istnieją nawet automatyczne urządzenia do karmienia i podawania wody, które ułatwiają to jeszcze bardziej. Jeśli planujesz dłuższą podróż, możesz poprosić przyjaciela lub sąsiada, by od czasu do czasu zajrzał do kota lub zatrudnić specjalistyczną usługę opieki nad zwierzętami. A jeśli zdecydujesz się zabrać kota ze sobą, jest on mały i dyskretny, co sprawia, że logistyka staje się o wiele prostsza. Ponadto koty są niesamowicie niezależne. Nie potrzebują stałego nadzoru, co oznacza, że możesz wyjść do pracy, na spacer, a nawet na krótką podróż, nie martwiąc się zbytnio. Ta wolność to coś, czego trudno będzie ci doświadczyć z dzieckiem, ponieważ dzieci wymagają ciągłej uwagi. Z kotem życie jest o wiele lżejsze i bardziej elastyczne. Możesz cieszyć się chwilami relaksu, nie dźwigając ciężaru tylu obowiązków, wiedząc, że twój futrzany przyjaciel jest bezpieczny i dobrze zadbany. Podsumowując, kot jest niezależny, tańszy, zapewnia spokojne noce i daje wiele radości. Oczywiście dzieci są niesamowite, ale czasami kot może być bardziej praktycznym i zabawnym wyborem dla tych, którzy chcą towarzystwa bez zbyt dużej odpowiedzialności. A ty co wolisz? Daj znać w komentarzach. Podobał Ci się film? Nie zapomnij dać lajka, zasubskrybować kanał i podzielić się nim z przyjaciółmi, którzy zastanawiają się nad posiadaniem dziecka lub adopcją kota. Do zobaczenia w następnym filmie.